Siemaneczko widzowie na casehugu, witam w kolejnym odcineczku, gdzie zrobimy drogie biteweczki na casehugu. I jak to co odcinek możecie mnie wygrać skiny, więc do wygrania są dwa maczyska. Co trzeba zrobić, żeby jedno z nich wygrać? Łapka w górę, łapka w górę, łapka w górę, subik, komentarz i zapraszam was oczywiście na stronkę wraz z moim kodem, czyli z kodem ELzard. Jeszcze jest jeden konkurs, ale będzie tych konkursów więcej, za minimum 2 dolary, że doładujecie z moim kodzikiem ELzard, więc no jest jeszcze kostka, a będzie tych konkursów naprawdę dużo. Dodatkowo przy wpłacie macie tutaj wraz z moim kodzikiem aż 20%, bo 20% przy doładowaniu i dolar na start powitalny. Jest naprawdę giga dobry. Tutaj mamy starcik i mamy event też na stronie. Zapraszam też Was na inne odcinki, bo co odcinek możecie wygrać skiny, macie tutaj free case'y, możecie tutaj levelować swoje konto, tym wyższy level, tym lepsze nagrody, tym lepsze skrzynki i tak dalej. A my dzisiaj lecimy z drogimi bitewkami. No zobaczymy, czy coś tutaj nam polosuje, czy coś tutaj powypada, czy raczej będzie słabo. Zacznijmy powoli, może nie, no to przeginam. Drogie bitwy to nie, trochę drożej. Zacznijmy od takich skrzynek pod około 20, a potem będziemy się no bawić bardziej, no jak wiecie. No 300 coś dolarów to nie jest słaba zabawa, nie oszukujmy się, to jest mocna bitwa, ale potem dowalimy czymś jeszcze mocniejszym, więc spróbujmy najpierw tak, dodajmy sobie dwa bociki i lecimy. A was, widzu, no tak jak mówiłem, na innych odcinkach też można z casehuga wygrywać skiny, więc zapraszam. I pilnie strzelcie subika na kanale, no subika musicie strzelić, widzowie, no subika musicie strzelić i jest koronka na dobrych skrzynkach, nie oszukujmy się, tutaj może wszystko nas zaskoczyć jakąś kosą, no, aj szkoda, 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 że nie kosa, ale i tak drop zajebisty, chociaż tutaj bot nope też dropi tak samo jak my, a bez koronki, więc tutaj chill, chill, kalma jeszcze musi być, bo 50 dolarów przewagi to tak szczerze, nie wiem, czy to jest dużo na tych skrzynkach, chyba nie. Chociaż ta przewaga zaczyna się robić coraz bardziej konkretna, powiem wam, no, żartowałem, ta przewaga już jest spoko, 80 dolarów, no to już brzmi całkiem ok. Chociaż zobaczymy, czy to tak o nie zostanie, wiecie, powrót do tego zrobiony, bo to jest jednak jeden mocniejszy drop i nas gościu dogania. No w sumie już mu brakuje 40 dolarów, to już nie jest dużo tak naprawdę, 40 dolarów to już nie jest jakoś hiper dużo. Więc zobaczmy, zobaczmy, trzy skrzynki do końca. Czy czymś nas tutaj zaskoczą? Okej, bałem się, że tu jakaś koronka już im poleci. Dobra, dwie skrzynki, dwie skrzyneczki. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Dobry digiel. I teraz, żeby tylko nikomu kosa nie wypadła. O nie. To jest naprawdę słaba sytuacja. Nie wiem, czy my to mamy, widzowie. Nie, nie mamy tego. Właśnie o tym mówiłem, że ostatnia skrzynka może coś takiego zrobić. To takiego kurwa chamstwa dawno nie miałem. Jak chuj w dupę, to chuj w dupę. Ale spokojnie. Lecimy dalej, lecimy z tym dalej. Nie przejmujemy się. Lecimy teraz giga drugą bitwę. Teraz dopiero polecimy mocną bitwę. Taką mocną, mocną. My się tutaj nie pierdzielimy. A lecimy, lecimy, widzu. Content jest, trzy osoby. To jest droga bitwa. Dzisiaj są drogie bitwy, gdzie świętujemy, więc strzel pilnie subika. Level aż byliśmy.
Jakichś tutaj, kurwa, diamencików, wszystkiego dużo, więc let's go. Tutaj tym dalej w las, tym drożej, więc te początkowe skrzynki to jest dopiero początek naszej zabawy. Zobaczymy oczywiście, jak będzie dalej. No mam nadzieję, że tym dalej, tym lepiej, ale czy tak będzie? No zaraz się okaże, zaraz się okaże. To jakieś karambity już latają, Boże, no takiego karambicika. No fajnie by było przygarnąć, ale najlepiej by było przygarnąć tą oto właśnie bitwę. Zobaczmy, no póki co bot była prowadzi, ale wiecie, no tak jak mówiłem, w takich drogich skrzynkach to jest jedna skrzynia i tej przewagi nie ma. Więc zaraz zobaczymy. Kolejna skrzynka. No i tutaj przewaga i prowadzenie może się w każdej chwili zmienić. No bo tutaj komuś tutaj wyleci jakiś skin za 5000 dolarów, no to wtedy już raczej nie będę wierzył w jakiś super comeback, ale jest koronka na skrzyni za 150 dolarów, no to jest nasza szansa, widzu. Jormungander. Jest Jormungander! 600 dolców. To jest to, o to właśnie chodzi, nie? W takich skrzynkach jak wypada koronka, to się naprawdę dzieje. I póki co zbudowaliśmy sobie naprawdę, no dużą przewagę, jeszcze, Jezu. Dobra, widzowie. Chyba to mamy, ale nic nie chcę mówić, bo jeszcze dwie skrzynki zostały. Ale no to jaki my tutaj drop lecimy, no raczej nie wrócą, no raczej nie. Mamy, tak, mamy to, widzowie. Wygraliśmy 5. O, czy ja muszę tutaj dużo mówić? Ej, zróbmy jeszcze na zakończenie tego odcinka bitwę z najdroższej skrzynki, jaka jest na stronie. Zobaczmy, co jest najdroższego. Muszę to zrobić taką bitwę, czekajcie. 1000. Dobra, robimy. Pyk. Trzy osoby. No jakby tutaj Dragon Lorka poleciała. O, Holy to jest najlepszy. Okej, myślałem, że Dragon Lorka jest. No, spoko dropik, nie? Dobra, widzowie, lecimy. Let's go. Zobaczmy. Okej. Mamy to jeszcze. Dobra, dzisiaj jest wspaniały odcinek Drogi Skrzynek, widzę, co by nie mówić. Strzel pilnie, wpisz pilnie, widzę kodzik elzard, a będzie oddawać na CaseHugu. Trzymajcie się, cześć, cześć.